Więc tak, kupiłem dwa awokado, na którym na paczce było napisane, były bardzo drogie. Było napisane gotowe do zjedzenia. No i może one są gotowe do zjedzenia, ale nie wiem, przez krowę albo przez kozę. To możliwe, że one są gotowe do zjedzenia, bo na pewno nie przez człowieka. Jeden i drugi zgniłe w środku, nie? 10 zł dałem za nie. 10 zł. Ale zmacałem, nie? I były miękkie i myślałem, a okazało się, że w środku były zgniłe. I jeszcze kupiłem sobie śledzika. Śledzik a la Matias. Kurka, taki słony, że chyba do wody go na noc włożę, bez kitu. Nie śledzie z awokado, no po prostu takie zakupy zrobiłem. Chciałem zjeść sobie awokado dzisiaj na kolację. Jak zobaczyłem, że są zgniłe, no to otworzyłem te śledzie, nie? No i... Także dzisiaj zrobiłem dwa beznadziejne zakupy. Naprawdę jestem zawiedziony. Jedyne co dobre kupiłem to pomidorki i cebulkę. I jutro na kolację będą pomidorki z cebulką. Jak za starych komunistycznych czasów. Typowa potrawa komunistyczna. Pokrojone pomidorki, pokrojona cebulka, pieprz, sól. Danie gotowe.